Cześć, jak możecie zobaczyć, tematem dzisiejszego odcinka będzie kukurydza i chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają obecnie nasze rośliny oraz w tym miejscu skupić się głównie na jednej z niepożądanych cech właśnie w rozwoju kukurydzy, powiedzieć, skąd mogło się to wziąć, w jakiej, w jakim natężeniu występuje właśnie na naszej plantacji oraz jakie konsekwencje może właśnie ze sobą przynieść. Także zapraszam do oglądania. I chciałbym jeszcze zacząć od kilku słów o pogodzie. W ostatnich dniach spadło u nas łącznie osiem i pół milimetra opadu, także nie jest to duży deszcz, ale doceniam go i staram się nim cieszyć ze względu na to, że w wielu miejscach było tego deszczu jeszcze mniej bądź praktycznie wcale. Dlatego właśnie cieszymy się tym, co mamy, mimo że no jest ta świadomość, że tej wilgoci tutaj za chwilę znowu zacznie brakować. Przechodząc już do samego wyglądu roślin kukurydzy, no to obecnie ma ona około pół metra wysokości. Jak możecie zobaczyć, tutaj wiele roślin jest dosyć zróżnicowanych. Mają one około dziesięć dwanaście liści obecnie. Może przejdę jeszcze kawałek. Tutaj akurat jest taki rządek, gdzie ta kukurydza jest trochę mniejsza. A już rządek dalej mamy te rośliny nieco większe. Tutaj z kolei mamy takie ponad półmetrowe rośliny, ale chciałbym się skupić na czymś innym, co możecie, myślę, zobaczyć tutaj. Jak widać, jest to rozkrzewienie w kukurydzy. To teraz widać, że to po prostu wzięło się z jednej rośliny. I to właśnie o tym chciałbym dzisiaj trochę więcej powiedzieć. Część informacji, jakie Wam przekażę, opieram na artykule, który przeczytałem dzisiaj na serwisie, czy w serwisie farmer kropka p l, a jego autorem jest Karol Bogacz. Mam nadzieję, że nie przekręciłem nic. Link do tego artykułu znajdziecie w opisie. Myślę, że zawsze należy gdzieś tam odwoływać się do źródeł, mówić o osobach, które daną, od których daną wiedzę jakby pozyskaliśmy. Powodów takiego zjawiska, które tutaj widzimy, jest tak naprawdę kilka i zaczynając od nawożenia, to właśnie ono przeprowadzone w nie do końca prawidłowy sposób może już właśnie wpływać na to, że rośliny będą częściej krzewić się, tak jak tutaj ta, którą widzicie. Otóż podobno może brać się to właśnie od przenawożenia azotem, być może właśnie kiedy w młodej fazie ta roślina ma tego azotu zbyt dużo dostępnego, no to jakby jej potencjał zwiększa się i ona czuje, w cudzysłowie mówiąc, że wytworzy tutaj większą masę, kiedy właśnie się rozkrzewi. Innym z powodów może być temperatura. Jak wiadomo, w, na początku czerwca mieliśmy w Polsce bardzo niebezpieczne dla wielu plantacji przymrozki. W, tak naprawdę w całej Polsce było po prostu zimno, a właśnie w niektórych miejscach niestety mieliśmy nawet do czynienia ze zniszczonymi plantacjami, czy to ziemniaków, pomidorów, czy nawet właśnie uszkodzone kukurydze. Także te warunki również wystąpiły i to mógł być kolejny czynnik, dla którego właśnie dzieje się coś takiego. I kolejna sprawa to występowanie szkodnika ploniarki zbożowej. Myślę, że wiele osób właśnie o tym szkodniku słyszało. Ja również go w tym roku na naszych kukurydzach widziałem, jednak no nie w takiej liczebności, żebyśmy zdecydowali się na zabieg, a być może jednak warto było to zrobić i popełniliśmy błąd. Tego nie wiem, my zabiegu, tak jak mówiłem, nie wykonywaliśmy, a wiem, że tej ploniarki trochę tutaj było, dało się ją po prostu znaleźć. Ona uszkadza stożek wzrostu, jeśli właśnie uda jej się do niego dotrzeć i wtedy roślina, chcąc w cudzysłowie nadrobić to, co może stracić, właśnie wypuszcza kolejne rozkrzewienie. Jeśli tak przyjrzymy się po roślinach w tym rzędzie, no to tutaj widzimy, że o, tutaj mamy roślinę z takim jeszcze bardzo małym rozkrzewieniem, najprawdopodobniej trochę później wypuszczonym. Ta roślina jest czysta, ta również tego nie ma. Tutaj kolejna, kolejna, ta, którą już widzieliście. Tutaj jest wszystko w porządku. No i tutaj kilka roślin dalej mamy kolejną taką roślinę. W zależności od miejsca na polu też widzę, że tego jest więcej albo mniej, gęściej bądź rzadziej. Z informacji takich w internecie, które wymieniają sobie między sobą rolnicy, wynika również, że to też kwestia odmianowa, więc możecie napisać w komentarzu, jeśli macie możliwość na przykład porównania sobie dwóch, trzech odmian kukurydzy, no to właśnie napisanie, czy widzicie również coś takiego na swoich polach i czy jest to właśnie zależne też od odmiany. I ja kwestię porównania odmian, które tutaj mamy, chciałbym poruszyć w kolejnych materiałach, a tutaj przeszedłem teraz do kolejnego rządka tej kukurydzy. No i tutaj, o, tutaj mamy właśnie takie rozkrzewienie, ale tutaj kolejna roślina jest czysta, jeśli tak to mogę powiedzieć, bez tego rozkrzewienia.
O, tutaj mamy roślinę, która, mam wrażenie, ma dwa takie rozkrzewienia. Albo to są, nie, to są po prostu dwie i każda ma po jednym takim rozkrzewieniu. Tutaj kolejne miejsce, już możecie sobie sami zobaczyć, jak to wygląda. Jeśli chodzi o skutki wypuszczenia takiego drugiego rozkrzewienia, czasami zdarzają się nawet dwa dodatkowe, no to jest to oczywiście obniżenie potencjału tej, tej głównej łodygi. Często mówi się o tym, że to właśnie jedna kolba jest najbardziej pożądana w przypadku uprawy kukurydzy ziarnowej. No tutaj chodzi głównie o to, aby była ona bardzo dobrze uziarniona, to ziarno też było odpowiedniej wielkości i wtedy to daje szansę, potencjał na odpowiedni duży plon. No a jeśli właśnie pojawia się druga, trzecia kolba, no to one z reguły redukują potencjał tej głównej. No i tak samo jest w przypadku tych rozkrzewień. Może się okazać, że jeśli będą warunki do tego, aby to rozkrzewienie się rozwijało, no to one również może nawet próbować wypuścić kolbę. Wtedy taka roślina, która ma oczywiście jakiś swój ograniczony potencjał, ograniczone miejsce, z którego przecież czerpie wodę i składniki, no będzie narażona na walkę o to, by wykarmić te dwa rozkrzewienia, co na pewno może wpłynąć właśnie negatywnie na plonowanie. Jednak autor tego artykułu podaje również informację, że nie zawsze musi się tak wydarzyć. Może się okazać, że te rozkrzewienie nie zagrozi zbyt mocno rozwojowi właśnie głównej łodygi. Tutaj jest takie miejsce, gdzie ta kukurydza jest trochę słabsza, ale już rządek obok mamy znowu całkiem ładne rośliny i tutaj przy okazji widzimy taką z dość dużym rozkrzewieniem bocznym. No ale znowu widać, że na kolejnych roślinach tego nie ma. O, tam mamy roślinę z dwoma takimi rozkrzewieniami i później znowu jest z tym spokój. Także to jest faktycznie gdzieś zależne od właśnie konkretnej rośliny, konkretnego miejsca. Ciężko mi oszacować, w jakim stopniu to na tej plantacji występuje, no bo to w zależności właśnie od tego, gdzie patrzymy. Myślę, że jest tego około dziesięć, może dwadzieścia procent, no bo jak widzimy tutaj po drugiej stronie również tego zjawiska nie mamy. No w sumie tutaj na tych troszeczkę mniejszych roślinach nie ma go wcale.
I tutaj po drugiej stronie również nie widać, także być może jest to nawet poniżej dziesięciu procent, ale to tutaj trzeba by dokładnie przeliczyć na najlepiej próbie kilkuset roślin i wtedy właśnie to ocenić. Także jeszcze raz powiem, że napiszcie, jak to wygląda u Was. Ogólnie zapraszam do komentowania tego materiału, do zostawiania łapek w górę oraz subskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie tego filmu. W nim to byłoby już wszystko. Zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam.